Dobra, let's go. <coughs> Elo, z tej strony Odsok. I witam was w kolejnej historii postaci, gdzie omówimy sobie historię Ena z morderczych robot, morderczych dronów. U P. Od razu mówię sorry, że ta seria nie będzie miała jakiegokolwiek montażu, ale pierwszy odcinek pokazał, dlaczego może, dlaczego. Kurwa, za długi był. Mi się takich odcinków montować nie chce. A dzielić ich na części to tym bardziej, łopanie. O, ja tylko nie to. No. Dobra. No to przechodzimy. N został stu- <coughs> N został stworzony przez firmę J C Jason, gdzie tra- po czym trafił do swoich właścicieli, no którzy go wyrzucili. Pozbyli się jak śmietnik. Lecz został tam znaleziony przez Tessę Elliot, która go zabrała do posiadłości jej rodziców, gdzie tam został jej lokajem. Po jakimś czasie w tej posiadłości, przepraszam, że tak kaleczę, ale dobra. W posiadłości głównie współpracował z dwiema innymi dronkami, V i J. Z V bardzo się lubili, nawet można powiedzieć, że czuli coś więcej do siebie. Ale J, J nie lubiła Ena, iż N był ulubieńcem Tessy. A rodzice Tessy nie lubili dronów, z których Tessa przyciągała do siebie. Przynosiła tam do posiadłości. Ale tamci byli jej przyjaciółmi. Jay cały czas przy niej była praktycznie. Ale to N był jej ulubieńcem. I jej, jej jedynym lokajem. Ale któregoś dnia do posiadłości Elliotów trafiła kolejna robodronka. Syn, która była zarażona chorobą o nazwie Solver. Któregoś dnia. A, zapomniałem wspomnieć, że Tess, bo syn to jest syn Tessa, to nie ten moment. Gdzie syn nazywała Ena starszym bratem N. Starszym, większym bratem N. Jak to woli. Praktycznie to samo znaczenie. No i Któregoś dnia, na którejś z gali rodziców Tessy, syn przejęła kontrolę nad wszystkimi dronami i zaczęła mord. Zabiła każdego. Tak, każdego człowieka. W tym Tessę. No i, i wszystkie drony przerobiła na drony mor-, na drony demontowa-, demontażowe. O. I za, i za ich pomocą zabiła ludzi i zniszczyła planetę. Lecz to nie był koniec ludzk-, rasy ludzkiej. I, i żyli na planecie Copper Nine na przykład. Gdzie oni próbowali, gdzie właśnie ludzie szukali leku na Solvera. Lecz syn im nie pozwoliła, przy czym też ludzie, przy czym też jądro planety zostało zniszczone i ludzie wyginęli. I dr-, to była jedyna kolonia dronów, gdzie oni byli wolni. Lecz po jakimś czasie zostali zam-, z-, została na, na Copper Nine zesłana kapsuła z trzema dronami demontażowymi. V, J i N M, czyli jednym zespołem z własną świadomością. No i zaczęli mord. Kandorman z-, za-, zbudował grodzie, przy którą zagrodził, odgrodził drony demontażowe od robodronów. No i żyli sobie tak. Aż w końcu N, kiedy wrócił z patrolu, spotkał u-, w ich twierdzy z ciał Cel, Uzi, robodronkę, z którą zaczął walczyć, ale dostał w łeb z jakiegoś railguna. Prze-, ale łeb mu odrósł dzięki zdolnościom dronów, robodronów, może mord dronów. I no, nie widział Uzi, w Uzi jako target. Porozmawiali chwilę. Uzi wpędziła go w jakiś taki kryzys. Zaczął kwestionować to, czy co zrobi firma z nimi po tym, jak wykona robotę. Co stanie się z nimi.
No. Ale ostatecznie Jay mu przewróciła pamięć, kiedy wrócili, a Uzi uciekł. Znaczy, i zobaczył, że Uzi to był jednak cel, no. I poleciał za nią, ją zniszczyć. Ją zabić. Przy okazji włamując się do kolonii dronów. Czyli robiąc coś, czego V i J nie udało się. Za co dostał pochwałę. Ale kiedy miał zabić Uzi, to Kandorman, jej stary, który zbudował tę grodzie, miał wybór. Albo zamknąć grodzie, albo pomóc swojej córce. Zamknął grodzie i uciekł. Uz, córka Uzi, Uzi no, poddała się. Ale N widząc V J odrzucił Uzi, chowając ją. Ten zapy-, zapytał się, co, czy wiedzą, co się stanie z nimi po tym, jak zakończy zadanie. V to bie-, może J to bierze za e, sprzeciwianie się zarządowi i wklepia mu wirusa. I idzie dalej z V. Ale Uzi go ratuje. No i razem kopią dupę i e, niszczą łeb dla J i zabierają V. I Uzi sama się wysyła na wygnanie. No i tak się kończy ten odcinek. No i tak się kończy to ten pierwszy odcinek, pilot. Następny dnia N ma wizję, bo on nie pamięta, została mu pamięć usunięta. Ma wizję z tego, jak syn przybywa do rezydencji. No i pokrótce odkrywają, że N był pilotem statku i skazał na te, no, no niby, niby się rozbił, ale nie. No i odkrywają, że coś tam jest w tym. Tam w kolonii dronów, tam ciało Jay zniknęło, idą to zbadać i znajdują tą. E, jakieś monstrum z rdzenia Jay. I to prze-, było przejęte przez Solvera w pełni. No i Musieli z tego pokonać, pokonali. Uzi się przestraszyła, czym N i J są, kim oni są w ogóle, N, V i J. I a N uciekł, nie strasząc się jej. I Uzi zostaje znaleziona przez drony. I zostaje zabrana. Następnym razem N, kiedy widzimy Na, kłóci się z V, że nie mogą iść tam i zabić, wybić kolonii, wbijając się na imprezę szkolną. To po kolonii mają szkołę. E, V ogłusza Ena i sama idzie. Ale kiedy wstaje, widzi, jarzą się, że V poszła jednak powybijać tam. Ubiera garniak, który znaleźli na zwłokach ludzi. Yikes. No i przy tym jak chce wejść, bo no ostatecznie został wcześniej wpuszczony do kolonii. Bo obiecał, że już to przepraszał na kartce. No i kiedy chce wejść, spotyka Uzi, która zabiera go ze sobą tam. Razem idą, chcą pokonać, przeszkodzić jej dla V, ale prawdziwym wrogiem okazuje się Doll, koleżanka Uzi z klasy. Pokonują ją, szpiegują jej pokoju. E, odkrywamy, że Uzi też ma Solvera i Doll. Doll też ma Solvera. No i co? <clears throat> Następnym razem N, V i Uzi idą na jakiś obóz z klasą. N i V jako opiekunowie, a Uzi jako, że jest wyrzutkiem klasowym, może sobie iść i nikt na nią nie zwróci uwagi. I co robią? Kurwa. No i... No i co? Co dalej? Kurwa. No i po jakimś czasie z, z Uzi dzieje się coraz gorzej. N idzie to sprawdzić. Odkrywa taśmę z zombie dronami. Oglądają. A potem pomaga dla Uzi się ogarnąć. Też drugi odcinek z podrzota mi się nie chce trochę. Ale dobra. Miejmy to z głowy. Zrobiłem tą rakietę.
I następnym razem widzimy Ena z powrotem w posiadłości. To tam dzieją się wydarzenia. Tam stawia się za synką i zostaje za to przywiązany do drzewa, gdzie ma być skazany na zadziobanie przez ptaki. Ale coś się dzieje innego. Jeden ptak jest prze... Jeden ptak zostaje przejęty jego umysł przez Uzi. To jest, są w pamięci Ena. Grzebią tam, aż w końcu nie odnajdują tego, czego szukają. Czyli piwnicę, gdzie był jego zniszczone ciało. Po czym syn wkracza, czyli Solver, chce go rozbroić przy pomocy V trochę. Ale Uzi znowu przejmuje kontrolę. No i pamięć Enowi zostaje przywrócona, jej. No a wcześniej Doll wbiła i zabrała waż-, coś ważnego dla tego. Dla Uzi tam w przyszło-, późniejszym czasie, co znalazła tam na tym obozie. Dobra. I bo Uzi grzebała tam w głowie Vi i Enowi, by przywrócić im pamięć, a tylko Enowi usunęli pamięć. I po chwili znajdują się na jakimś lodo-, przy lodowym jeziorze, przy którym stoi Jay, Tessa i Doll. Wyjaśniają sobie parę spraw i razem ruszają do Cabin Fever. Do, jaz-, do podziemi, w których znajdą rozwiązanie wszystkiego. Ruszają, zostają złapani przez robodronkę i dziecko. Tak, dziecko. Nie pamiętam, jak się nazywali. No i też, no i po tam wydarzeniu, no wydarzeniu, jak, przy którym też Tessa pokazuje Enowi zdjęcie zniszczonej ziemi. No, uwalniają się od tam, właśnie tam tej dwójki. Przy okazji giną. E, ten dzieciak poświęca się dla, żeby Jay mogła, żeby Vi mogła przeżyć. Wąsek, musisz? Leć. Wiem, że żąda zatańczyć, ale bez przesady. <coughs> Wąsek, niekiedy nagrywam.
No i uciekają przed sentinelami. Robotami przypominające te dinozaury, które mają kontrol... Idealnie działa te zabijać mordodrony. I to robią. Dobrze. No i przepraszam za tą ciszę. Już kolejny odcinek, kiedy walczę z S P F. Muszę poszukać jakichś nowych game'ów. Wiem na M S B. Ale to za dużo był, by umierał i za dużo nerwów byłoby. Chodź! Dobra. No i kiedy są otoczeni, kiedy wi mają zjeżdżać windą, ale coś winda nie działa i są otoczeni przez Sentinela, to V się poświęca. I tam ci spadają w windzie do jaskiń, gdzie ale wcześniej został zapoznany z planem, że ma do wyboru albo poświęcić życie jednej dronki, Uzi, którą pokochał. No wybór jednost- państwa jednostki, no. No i N póki co ufa dla Tessy, ale ostatecznie no, po nieporozumieniu Uzi rozdziela z nim drogę na chwilę. Po tym jak N ucieka przed Solverem, czyli synką, ratuje go Nori, matka Uzi, która zginęła wiele lat temu, ale nie zginęła, bo przeżyła i po nie, po dzięki je, je, je właśnie Uzi ma dostęp do Solvera. Bozo, no! Jak chcesz, żebym ci rzucił tą piłkę, to nie zabieraj jej. No. Chodź. Nie, chyba jak na następny odcinek będę nagrywał, jak ja rzucam piłkę dla psa. Chodź! Chodź tu! Do! No i dobra, wracamy. No i wraca... N chce powiedzieć o tym u... dla Nori. Że u... dla Uzi, że Nori żyje. Ale Nori mu zabrania.
No i później N idzie uratować z krzyżem, który ma ocalić przed przejmowaniem, przed Solverem z dla, do Uzi. Kiedy dociera, Tessa chce zabić Uzi. Nie pytajcie mnie dlaczego. Co jej prawie się udaje. Ale N właśnie jej przeszkadza. I odcina jej łeb. Zabija ją. A ta wcześniej zabiła Doll, która ich zdradziła. No, bo mieli umowę tam. Ale już tam na początku odcinka szóstego zdradza. No. On zdechł. No i co? E, nie, ale syn Solver przejmuje kontrolę nad Uzi i N z Nori walczą przeciwko Uzi. Znaczy Solvera przy ciele Uzi. Aż w końcu N to jakoś tak wiadomość, gdzie mówi, że tak jakby są razem. E, Nori daje dla Uzi liścia wychowawczego, przez co Uzi budzi się. N ca przez całą walkę nie chciał skrzywdzić e, Uzi. No i no Uzi wykopuje swoją matkę do dziury. Ona już zna całą prawdę. Wie, co tu się działo. Jak eksperyment. Bo oni są w kościele, w którym działy się te eksperymenty, na, że, gdzie właśnie został było rdzeń planety zniszczony. No. Mówiłem już o tym. To. No i Tessa wraca do żywych. I okazuje się, że to cały czas była Syn. A Jay cały czas pilnowała statku. Co cały czas Tessa Tessa to była Syn. No i raz, no i wal, zaczynają właśnie tam wciąga ich do środka tej dziury. Ale Uzi ratuje Ena i każe mu wracać do statku. Przejąć statek. En to robi, bo nie ma wyjścia. A Uzi zostaje wchłonięta. Budzi się w kosmosie, w którym gada ze swoją matką, ale zostaje potrącona, bo jak wcześniej tam właśnie przez Ena. To, a potem chyba jakiś przeskok, mały przeskok czasowy był.
I N ją zabiera. Lecą pokonać synkę, ale syn niszczy jej statek. Więc nie, im statek niszczy. Więc... No i ich jedynym aktualnym ru- możliwym ruchem to spadanie w dół atmosfery. No i to było, bo nie mają wyjścia nawet. Aha, jak, jak, nie, nie rozumiem, jak to jakoś działa. Kurwa. Przez piesa dostałem obrażenia. Piesu! Przez ciebie damage'a dostałem. Jak się z tym czujesz? Dostałem przez ciebie damage. No jak już mówiłem w pierwszym odcinku, ja to na bieżąco gram. Dlatego czasem mnie rozpraszają. Jestem rozproszony. No. No i N i Uzi ujaśniają sobie, wyjaśniają sobie parę spraw i oficjalnie zostają parą. Przy okazji widzicie, jak ja, ja to nagrywam. <laughs> Bo to pokazuje, jak jest noc, to w grze, to znaczy, że u mnie jest noc. Dobra, może nie skupiajmy się na grze, tylko tutaj. No. No i kiedy lądują, no, zaczynają, spotykają się z tą, no, obowiązek, no, z syn i zaczynają walczyć. Ko- Która kończy się ucieczką. Jednak Jay nie może pomóc, w tym, przynajmniej w tym momencie, dla... Te, nie jest kompletnie do wyjebania, bo ten piesek mi przeszkadza. Dzięki, Bozo. No i... E, Jay nie może pomóc dla syn, iż z nią walczy jak ktoś inny. V, która przeżyła i oswoiła jednego z właśnie Sentineli. I ujeżdża go. Ale nie kończy się z... No, Uzi zostaje w końcu wbita i wbija się do... Została wbita do pokoju, gdzie się ukrywa właśnie N U Z przed syn. Ona krzyczy, widzi Ena. A to nie jest N, to jest Solver. Syn. N ostrzega i jej rdzeń zostaje wyrwany. Syn go znalazła. Straszy V i wygania ją. A Uzi idzie za nimi. Kiedy Uzi, boże, kiedy... Ta.
Syn Tessa chce zjeść rdzeń Ena. Drzwi przecin- przecinają jej rękę chyba, yy, która z- te drzwi zamyka Kan. I to jego jedna ważna rola w tym odcinku. Czyli ostatnim odcinku. Ale sorry, że tak to tak szybko to mam, ale mi się nie chce. Przepraszam, że akurat na odcinku Ena mi się nie chce, ale już mi się na odcinku o Inku nie chciało. Nagrywam do tego samego dnia pod rząd. Dosłownie bez chwili przerwy. A może powinienem sobie zrobić przerwę. No. No i dalszym ciągu. No i zostaje potem rzucony przez jednego z przyjacielu, z, z osób, które pamiętamy z klasy o Uzi. Railgun jej, stary. Z początku przygody. No i kiedy syn i Jay chcą zniszczyć ich ostatecznie, Uzi przeszkadza i rozpoczyna się walka, gdzie Uzi i syn, gdzie, może, no Uzi i syn walczą ze sobą i przy okazji Jay tam walczy, aż w końcu wa do walki też nie dołącza N i V. Walka się pokrótce koń kończy tym, jak Uzi wyrywa tego rdzenia dla syn i zjada go. Znaczy, pierwszą niszczy go nulem, ale czarna dziura pozostała potem taka mała kuleczka w wielkiej kuli, której ona i syn są zamknięci. Zjada, bo syn chce go zjeść, by odzyskać, by przeżyć. Uzi go zjada właśnie, by syn nie dostała go, przez to sama cierpi. Dowiecie się jak. I tak syn zostaje pokonana. N, N i V przychodzą do Uzi. Cieszy się z wygranej, aż no, V znowu nie tam celuje do tej Uzi, iż jej się pozmieniały oczy z fioletowego na fioletowo-żółte, czyli trochę serwer, ale z Uzi wszystko dobrze. No i co? No to się kończy historia Ena. Co najwyżej no żyje sobie dobrze ze swoją dziewczyną w klasie, ze kolonią dronów.
No nie, co tam. Nie znamy dalszego ciągu, co się stanie po tym, bo już historia zakończona. Tak, Bonzo, zaraz ci powiem znowu. I co? No. Przeszłem przez to. Dziękuję za obejrzenie. I co? Papa, zabij mnie, cholero. Widzimy się po drugiej stronie.